Nie boję się, bo mam prawnika, mecenasa, świętej pamięci Abdul.
Ci wiesz, pytam po prostu, nie? O.
To, co tam zarabiam, no to ja zarabiam i na co chcę, to wydaję. Wy nie macie prawa na co, na to, na co wydaję te pieniądze. To co jak zrobiłem ludziom pranie mózgu, to oni mi robią pranie mózgu tymi figurkami. Ja mam pięćdziesiąt twarzy Daltonów. Przychodzę moro, to przychodzę moro, czyli inny bojowy Dalton. Jak na luzaku, to na luzaku. Wróciłem z morza okularki. Ja też myślę w głowie, ja cały czas, cały czas pilnuję moje interesy tu.
To bardzo mądrze. Zabezpieczyłeś się po prostu.
Ja nie wiem, jak to wykorzystać te pieniądze. Jak dostaną. Za tą walkę na przykład.
No na pewno w coś dobrego, nie zainwestować najlepiej.
Nie, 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 jadę od razu w góry.
O.
Obiecałem widzom, że spotkacie mnie w górach i na spinaczkę górską.
No, dziękuję ci bardzo, Dalton.
Nie ma sprawy.
Powodzenia ci życzę. I życzę ci, żebyś od tego świata tutaj nie zwariował.
Nie zwariuję.
No to super, to powodzenia.
Tylko przeze mnie możecie wy zwariować. Bo pół Polski, pół Europy ee, za mną są, nie? Święty pamięci Abdul nie żyje. A kitka to są zasady, bo ten duchu mógł mi walnąć pysk i kazał mi się ogarnąć. Nie uderzył mnie, a jest gangsterem w Drezdenku. Święty pamięci Abdul jest gangsterem w Drezdenku.